Siemanko wszystkim, tutaj Zucik Play Games, czyli Zecio. Dzisiaj mam pierwszy odcinek z Minecraft według Zecia. Nasze modyfikacje to czekajcie. Not enough items, Yummy Furniture mod, Koralowa Rafa koralowa będzie to podane też, Dynamic Lights, widzicie, ile tego jest, Mod Matmos, czyli dodaje te dźwięki, Mutant Creatures i Balcons Weapons. Nie patrzcie na to. Karetka idzie. Let's play. No to wpiszemy na przykład tutaj nowy jezioro. Nagrywa się? Nagrywa się. Nie patrzcie na to. W ogóle mam nowe intro obczajone, które zobaczyliście chyba na początku odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli nie, to piszcie na fanpage'u, co zmienić, co dodać. A ten film będzie trwał około 7, 6, no może 8 minut. Wiecie, to jest początek serii dopiero. <laughs> Kurde, jeszcze Inventory Tricks dodam. To już później. <clears throat> I Treecapitator. Jak słyszeć już. O, Rafa Koralowa. I Ray minimapka. A, dobra, muzyka ma 38. Uuu. To można zbierać? To nie odciąga. Aaaa. Dobra. Na sam początek bierzemy sobie trochę drewna. Survival. O Jezu, rozmawiają. Nie moja wina, że mam gości. Mi się nie chce czekać, aż pójdą. Dlatego nagrywam teraz. Chcę już mieć to w głowie, haha. Ale nie mówię, że się wywali. O. Ogólnie to jest mój skin. To jest not enough items, jak widzicie. Tutaj widać, jak się tworzy różne rzeczy. Na przykład jak kliknę na ten tam R, to nic się z tego nie robi. I mam pelerynkę. <laughs> Ogólnie zapraszam też na mój fanpage na Facebooku. Tak, tam są zapowiadane odcinki. Będą pytania dotyczące, czy chcecie, nie wiem, na przykład jakiś odcinek z jakiejś serii, bo mam zamiar nagrywać jeszcze dwie różne serie, ale no może trzy.
Jedną chyba już poznaliście, Natasza G ze mną nagrywała Minecraft według Zecia, to jest ta pierwsza seria. Drugą jest Minecraft oczyma dziewczyn, a trzecia i czwarta to dowiecie się w jednym czasie. Okej. 3 minuty nagrania. O. Jedziemy. Think back the night. Ogólnie nie lubię muzyczki w tle, dlatego jej nie robię, ponieważ <clears throat> ona mnie rozprasza. Kuska. Naprawdę? Jak będzie jej głośno słychać, to tego nie rzucę, ale spoko. Pewnie będzie ich cicho słychać. Może ktoś mi wbija do pokoju. Mamy Mutant Creatures. Czy jesteśmy na easy? Nie jesteśmy na easy. O, tam jest jakieś coś. Idziemy tam. Bardzo lubię śpiewać. Nie dziwcie się, że teraz, kurde, wziąć na pełny ekran. Okej. Trochę laguje, bo to pierwsze chwile na świecie. O, to są te gluciki. Kurde, ale mi ścina. Jedzonko trzeba znaleźć. Tam jest krówka. Nope. Mu. Lubianinie. A tam jelonek sobie chodzi. Okej. Come on, let's go. Hehe. Plaża na środku. Mhm. Normalne. <clears throat> Wait. A. Pies tu idzie. Kurde, już 5 minut nagrania. Musimy coś zrobić produktywnego. Siema, piesku. To jest Abi. Niedługo zamierzam też nagrywać filmy z kamerką internetową, czyli że będziecie mieli mieć moją twarz. Wow, jakie ekscytujące. I Q&A powinno być za tydzień. Co jest chyba też filmik informacyjny z tego co widzę. Dobra, chodźmy dalej, poszukajmy miejsca na chatkę.
Ogólnie, jak widzieliście intro, stronę do tego tekstu, bo tego tekstu nie robiłam na Word Artem czy czymś tam. Ten tekst robiłam na pewnej stronie. Jak będziecie chcieli, zrobię też poradnik, jak robić intro. Ja nagrywam Camtasia Studio programem. I tutaj można sobie zrobić intro normalnie. Więc to jest chyba plus dla tego programu. Można montować. Bardzo łatwo jest wszystko. Podoba mi się ten program, dlatego nim nagrywam. Zobaczmy rafę koralową. Króliczek. Ogólnie mam króliczka. Nazywa się Uszatek. Uszatek. Gdzie jesteś? Aha. No, się przestraszyłam. Go, my Uszatek. Piękna trafa koralowa. Wow! Jak będziemy tak ścinać, to trzeba coś zrobić z tym. Słyszeliście szkieleta? O, no nieważne. Wow, hello! Atakujesz, atakujesz. On atakuje. Nie! Nie chcę ginąć. Nie tu. A, idź. Nie. A. Dobra, po tej śmierci zrobię przejście. Witam. I żegnam. Do zobaczenia w kolejnym, bardziej produktywnym odcinku. Cześć!